Na początku nowego roku Kościół stawia przed nami świętą Bożą Rodzicielkę. Nie jako postać odległą, ale jako matkę, która w ciszy serca nosi Boga. Maryja nie rozumiała w pełni wszystkiego, co miało się wydarzyć, a jednak zaufała. Powiedziała Bogu tak i pozwoliła, aby Jego wola stała się jej drogą. W jej ramionach spoczywa dziecko odwieczne Słowo, Bóg, który stał się bliski, mały i bezbronny, aby wejść w ludzkie życie od samego początku. Maryja uczy nas, że nowy czas nie zaczyna się od planów i postanowień, lecz od zawierzenia. Od przyjęcia tego, co Bóg chce uczynić w naszym życiu. Ona zachowuje sprawy w sercu, nie przyspiesza. Nie wyprzedza Boga, nie narzuca Mu swoich oczekiwań. Jest matką pokoju, bo pokój rodzi się z zaufania. Dziś na progu nowego roku Maryja bierze nas za rękę i prowadzi do Jezusa. Nie obiecuje, że będzie łatwo, ale pokazuje, gdzie jest sens, światło i życie. Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Matko Boga i Matko nasza, stajemy dziś przed Tobą z całym naszym życiem. Weź w swoje matczyne dłonie to, co w nas kruche, niepewne i niedokończone. Ucz nas słuchać Boga w ciszy serca i prostocie zaufania. Pomóż nam przyjmować każdy dzień nie z lękiem, lecz z wiarą. Prowadź nas do Jezusa, abyśmy w Nim odnajdywali pokój, sens i siłę. Otocz opieką nasze rodziny, decyzje i drogi. Niech wszystko, co nadejdzie, zbliża nas do Boga i do ludzi. Bądź z nami w nowym roku i ucz nas mówić Bogu tak nawet wtedy, gdy nie rozumiemy wszystkiego. Amen.